Witam Państwa w kolejnym programie Gość Tygodnia. Dzisiaj naszym gościem jest pan Piotr Duma, wicedyrektor Tarnobrzeskiego Domu Kultury, z którym porozmawiamy o lecie.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Rozmowa o lecie oczywiście będzie dotyczyła wakacji, które trwają już kilka dni. I chciałam zapytać pana, jaką ofertę ma Tarnobrzeski Dom Kultury dla tych dzieciaków, które niestety nie wyjadą nigdzie tego lata i zostaną w swoich domach. Zacznijmy może od najmłodszych.
No przede wszystkim nasza oferta jest skierowana dla najmłodszych, dla tych, którzy mają wakacje i wiadomo jak jest. Niektórych po prostu najzwyczajniej w świecie nie stać na to, żeby gdzieś poza Tarnobrzeg wyjechać, więc na tyle, na ile możemy, na ile nas stać, bo to jest jakby rzecz najistotniejsza. Próbujemy takie zajęcia zorganizować, czy to zajęcia plastyczne, teatralne, czy wreszcie zajęcia filmowe.
Z jaką częstotliwością mogą najmłodsi tarnobrzeżanie przychodzić do Domu Kultury? Czy codziennie są takie zajęcia, czy w weekendy też? Jak to się przedstawia?
Codziennie nie, dlatego że borykamy się jeszcze z remontem, który do początku sierpnia będzie trwał, więc jakby to też ogranicza nasze możliwości też poniekąd lokalowe. Ale mamy nadzieję, że wszystko się uda i remont zakończy się o czasie i będziemy mogli dalej kontynuować te nasze zajęcia. Codziennie nie. Jest grafik przygotowany wszystkich zajęć, które na te wakacje przygotowaliśmy. Zajęcia plastyczne odbędą się w dwóch takich turach po tygodniu. Jedne zajęcia w lipcu właśnie trwają, drugie w sierpniu, na które przyjedzie zaprzyjaźniona z nami artystka z Ukrainy i poprowadzi czwarty bajkowy plener. Będzie on polegał na tym, że na podstawie poezji dziecięcej znakomitych polskich twórców będą pod opieką tej artystki dzieci rysować ilustracje do tych wierszy. I to przez kilka dni będzie trwało, zakończone będzie wystawą poplenerową tych prac, więc myślę, że to będzie po raz kolejny atrakcyjna forma spędzenia czasu. Dla tych, którzy lubią teatr, dla tych, którzy lubią ruch, będą zajęcia teatralne prowadzone przez instruktorów Tarnobrzeskiego Domu Kultury. Znowuż inna forma spędzenia wolnego czasu. No a w sierpniu dla tych, którzy lubią film, będą przygotowane specjalne projekcje filmowe właśnie dla najmłodszych.
Do południa, po południu te zajęcia?
Przede wszystkim one będą do południa, w tym czasie, kiedy rodzice są w pracy i młodzież, no nie, generalnie dzieci, młodzież nie wiedzą, co z tym czasem czasami zrobić, dlatego zapraszamy do nas, a po południu tak zakładamy, że z rodzicami choćby nawet nad Jezioro Tarnobrzeskie się wybiorą, czy gdzieś pojadą.
Dla najmłodszych taka oferta. A co ze starszymi, dorosłymi, którzy też nie zawsze na wakacje wyjeżdżają?
Dla nich mamy przygotowaną ofertę kinową, to jest po pierwsze, a po drugie myślę, że na zakończenie wakacji uda nam się przygotować niespodziankę dla osób dorosłych. Jesteśmy na etapie rozmów jeszcze na ten temat, więc nie chciałbym zdradzać szczegółów, żeby nie zapeszać, ale mam nadzieję, że wszystko się powiedzie i pod koniec wakacji taką niespodziankę dla dorosłych uda nam się zorganizować. No i jeszcze w ramach reaktywacji festiwalu Bartoszki Film Festival w sierpniu, myślę, odbędzie się pokaz filmów, które w tym roku zostały do tego festiwalu zgłoszone.
Bardzo zainteresowała mnie ta niespodzianka, chociaż rąbek tajemnicy może zostać uchylony.
Rąbek, no i jeśli powiem, że małe czary mary, no to w tym kierunku będziemy iść. Mam nadzieję, że się uda.
No, brzmi bardzo interesująco. I kiedy ta niespodzianka? W sierpniu?
Pod koniec sierpnia, na koniec wakacji jesteśmy tak wstępnie umówieni, że taki hokus pokus dla dorosłych będzie miał miejsce.
A kiedy będziemy mogli wiedzieć już coś więcej na ten temat?
Myślę, że w przeciągu 2-3 tygodni wszystko nam się dopnie, skrystalizuje i będziemy wszystko wiedzieć. I wzorem lat poprzednich, w zasadzie już po raz 22, Tarnobrzeski Dom Kultury organizuje międzynarodowe koncerty organowe. W niemalże wszystkich tarnobrzeskich parafiach takie koncerty się odbędą. Nie tylko będą grać muzycy na organach, ale pojawią się inne instrumenty, trąbka czy choćby wiolonczela, więc kolejna forma oferty dla dorosłych. No, też dla młodzieży, bo wiadomo, że muzyka klasyczna, tak zwana muzyka poważna, ale przede wszystkim muzyka klasyczna rozwija, ubogaca, ale z doświadczenia wiem, że przede wszystkim na te koncerty przychodzą osoby dorosłe i to też jest jakby nasze zaproszenie, nasza oferta dla dorosłych na tegoroczne wakacje. Naturalnie wzorem lat poprzednich te koncerty są darmowe.
Czy układając ten grafik zajęć i dla najmłodszych, i dla tych trochę starszych, współpracowaliście Państwo z jakimiś innymi instytucjami, nie wiem, żeby się na przykład uzupełniać, żeby nie robić w tym samym czasie podobnych imprez, czy też żeby może wspólnie zorganizować coś?
Znaczy wiadomo, że są rozmowy między instytucjami, żeby te imprezy się nie pokrywały, aczkolwiek nie zawsze się to udaje. Choćby nawet z tego względu, że jeżeli ktoś do nas przyjeżdża, to ma na przykład określony czas i w tym, a nie innym czasie może być, no i jeżeli to się pokrywa z ofertą innej instytucji, no niestety to musimy przeboleć, ale zazwyczaj jest tak, że jakby skierowane te propozycje, ta oferta skierowana jest dla innej grupy. Jeżeli my mamy dla dzieci, ktoś ma dla dorosłych, więc jakby nie ma tutaj aż takiej wielkiej kolizji.
Na szczęście.
A wspólne organizowanie imprez, czy zdarza się, czy zdarzy się tego lata na przykład, nie wiem, z MOSiR-em, czy z biblioteką?
Tutaj trudno powiedzieć wspólne, bo my tak współpracujemy ze sobą, że pomagając sobie wzajemnie, że w zasadzie to można mówić, że są imprezy współorganizowane. Nam pomaga MOSiR, my pomagamy MOSiR-owi, my pomagamy bibliotece, czy na odwrót. Dlatego tutaj trudno mówić, że jakieś ekstra są wydarzenia wspólnie tworzone, bo tak jak mówię, my pracujemy, współpracujemy i pomagamy sobie wzajemnie.
Na co dzień.
Na co dzień.
Nie tylko w wakacje, rozumiem. Czy te zajęcia, które Państwo oferujecie w swoim Domu Kultury, dotyczą tylko zajęć w budynku, czy może są jakieś na przykład, nie wiem, wyjazdowe, wycieczkowe, plenerowe zajęcia?
Mamy plany trzech wycieczek. Mamy listę, przyjmujemy zapisy do Bochni, do Okrajna, do jaskini Raj i do Kazimierza nad Wisłą i Janowca. Natomiast tutaj jest mały problem. No, problem polega na tym, że za te wycieczki niestety trzeba zapłacić. Może to nie są najmniejsze pieniążki, ale z drugiej strony jakby oferujemy wszystko. Przejazd, ubezpieczenie i wszystkie bilety wstępu. Dlatego też no, kwota jest nie najmniejsza, bo to około 120 zł za jeden wyjazd. Ale tak całodzienny, tak, ale tak jak mówiłem, jest to już ze wszystkimi wstępami.
Całodzienna wycieczka to jest.
Całościowo, kompleksowo są to wycieczki przygotowane. Mamy nadzieję, że one dojdą do skutku. Cały czas przyjmujemy zapisy i zapraszamy wszystkich do tego, żeby skorzystać z tej oferty, bo program jest niezwykle atrakcyjny, no ale wszystko zależy, tak jak mówiłem, od ilości chętnych, od sytuacji finansowej też mieszkańców.
Od ilości chętnych.
No co tutaj dużo ukrywać, więc to jest taki element, wiadomo, chcielibyśmy, żeby nas było stać, czy sfinansować, czy dofinansować, ale tak to z tymi pieniężkami jest jak jest, no właśnie.
Ale jest tak, jak jest. Czyli rozumiem, że pozostała oferta to jest oferta bezpłatna.
Tak, na tyle, na ile nas stać. Tak jak mówiłem na początku, taką ofertę przygotowaliśmy, żeby korzystający z tych naszych atrakcji, naszej oferty nie płacili, tylko żeby to była oferta darmowa, czy to te zajęcia plastyczne, filmowe, bo w sierpniu te pokazy filmowe też będą darmowe dla...
Czyli nie będzie to normalny bilet jak do kina, tak?
Nie, będzie wejściówka wydawana godzinę przed seansem i każdy, kto będzie chciał na taki film przyjdzie. No i jeszcze korzystając z naszych doświadczeń zimowych, kiedy zorganizowaliśmy warsztaty kulinarne, myślę, że pod koniec wakacji także i zaprosimy naszych najmłodszych na kontynuację tej współpracy naszej z Doliną Smaku, bo układa się ona bardzo dobrze i jesteśmy już posłowie na koniec wakacji. Nie mamy jeszcze dokładnego terminu, ale będzie on podany i na koniec wakacji znowuż pobawimy się w gotowanie.
Czyli coś dla ciała i dla ducha, wszystko po prostu.
No chcieliśmy, żeby była jak najbardziej szeroka, otwarta, żeby każdy znalazł coś dla siebie.
No to dziękuję bardzo i zapraszam Państwa na wakacje z Tarnobrzeskim Domem Kultury. Do zobaczenia.
Dziękuję, zapraszamy.